Witam Państwa w naszym zapyziałym programie 6 z 9. Po bardzo sitkowej przesitce wybraliśmy 9 pedałów, którzy wezmą udział w naszej pojebanej gry. Zapraszam wszystkich uczestników do studia. Brawo! Wszystkich uczestników o przedstawienie się. Zaczniemy od numeru 1.
Maciek Lubisz. Na co dzień opierdalam się w domu i chodzę do szkoły. Wieczorem gram w filmie Klan. W weekendy zamykam się w łazience.
Chleb i wino i wieczorem pędz wino jestem.
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof, jestem spawaczem podwodnych konstrukcji bambusowym grotem.
Mateusz Marszfrecki z Żółwina. Przyjechałem tu po parę nowych skarpetek, ponieważ w dniu dzisiejszym rozwaliła się moja ostatnia para. No i zajmuję się marszczeniem Freda, dziękuję.
Dzień dobry, jestem Zygmunt III Wazon, jestem mechanikiem ze Skierniewic. Dziękuję.
Nazywam się Lincoln Burrows, a na co dzień zajmuję się ucieczką z więzienia.
Nazywam się Jan Bogdan, dla studentów JB i wykładam w WSBL. Dziękuję.
Witam, nazywam się Aleksander Białecki, dla kolegów Al. Nie skończyłem szkoły, ponieważ zająłem się rolą, a mianowicie uprawą buraków cukrowych. Na co dzień wypierdalam stroje ze straży.
Dobry wieczór, jestem Irek, a na co dzień siedzę w domu Wielkiego Brata i rozkręcam kamery. Jestem oczywiście z koła. Dziękuję.
Na początku każdy z naszych graczy otrzyma zestaw jednego pytania. Zacznie Maciek z Klanu. Pytanie pierwsze i ostatnie. Która godzina była wczoraj o 19:40?
To będzie chyba 7:40?
Maciek, debilu, żyjemy w systemie 24-godzinnym. Jesteś popierdolonym penisem, oddawaj butelkę. Debilu, powiedz mi, kogo wybierasz spośród bandy życiowych popierdoleńców?
Co się stało?
Maciek, wybierz kogoś!
Łazienka jest zamknięta.
Dobra, kurwa, ja wybiorę, bo widzę, że się chujowo zbierasz. Pedał z piątką, wystąp.
Że co? Ja, ale o co chodzi?
A więc, kiedy odbył się pierwszy lot na Księżyc?
Ostatni raz u spowiedzi świętej byłem 2 miesiące temu.
Zygmuncie, doskonała odpowiedź, możesz sobie kogoś wybrać.
Podoba mi się pan z numerem 9.
Kurwa, a ja chciałem tylko nieprzygotowanie zgłosić.
Nieprzygotowani, wypierdalaj z mojego programu, łasów łowczych gówien. Okej, zostało nas mniej, możemy kontynuować program.
W domie w różowym moherze, liczyć nie umiesz? 8 nas zostało.
Nie umiesz liczyć, 7 was zostało, bo nie wziąłeś na poprawkę tego, że cię właśnie wypierdalam. Ale no do widzenia, wybierz sobie kogoś do wyruchania. Się znaczy do wyjebania. Oj no do zapytania, no.
To ja wybieram szóstkę.
Łbie. Dla ciebie pytanie jest analnie proste. Podaj definicję logarytmu.
A więc logarytm o podstawie a liczby dodatniej b to wykładnik c potęgi, do której należy podnieść a, aby otrzymać liczbę b.
Ożeż kurwa! To żeś mnie zaskoczył! Lecisz prosto do piachu! <laughs> A nie no, świrek taki oczywiście do finału pedałów.
No. W więźniu mnie tego nauczyli, tak?
Nie to, gdzie cię tego nauczyli, ale możesz kogoś wybrać.
Ja wybieram pana z numerem 12.
Kurwa, debilu, 9 nas tu jest!
Aha, w takim razie wybieram numer 5.
Ej, ale co? Ja już dzisiaj odpowiadałem.
A, no tak. To dwójkę.
Pytanie brzmi...
Ręcznie wspomagany wibrator, a na dodatek gumowy.
Pierdolę, inteligent pierdolony się trafił. Skąd oni cię wytrzasnęli?
Mam spacerówkę w Żółwinie.
Słuchaj, zajebiście, ale szczerze jebie mnie to i możesz iść już do domu pochwalić się swoim gumowym jebadłem.
Słowo i tak nie należy do mnie. Kuta z numerem 4.
No dobra, niech ci będzie. Czwórka dawaj, tylko szybko, bo mi się do domu śpieszy, bo mi żona stygnie. Jakiego koloru jest czerwony maluch?
Czerwonego.
Gdzie kurwa suty rwą? Zielonego, kurwa, zielonego, wypierdol. Tak się teraz po studiu rozejrzałem i widzę, że pan z numerem 3 jadł swoje baby. Niech lepiej idzie do domu, podzieli się z rodziną.
No ja nie mam rodziny, a tym bardziej domu, ale jak pan chce, to mogę się z panem podzielić.
A to po programie u mnie na strychu o 7. A teraz pytanie dla pana z numerem 7. Co to jest?
To interkwatylion mikrofalowy z dopalaczem hydrodojterowym.
Kurwa, déjà vu, prosto do finału pedałów.
Ale za co?
W razie do finału pedałów przechodzi pan z numerem 5, 6 i 7.
Ej, ej, a co ze mną, lamusy?
Ty jesteś, się wcześniej przypomniał, teraz to już fraki po oleju.
To chuj, idę zapierdolić koszarówki ze straży, a później pierdolnę żonę w ryj. Na chuj mi ta butelka!
Witam w finale. Za chwilę okaże się, kto z tej trójki jest prawdziwym motherfuckerem. Jak nazywasz matkę swojej babki?
Mój stara!
Znakomita odpowiedź. Zabieram ci 10 punktów. Kolejne pytanie. Gdzie najczęściej się załatwiasz?
Zaklęty męża.
Nie możesz się mężyć, ty tylko żonić się możesz. Za pedalstwo i niezdrowe stosunki w rodzinie zabieram ci dwie butelki. Pytanie, jak to jest być zjebem?
To ty powinieneś najlepiej wiedzieć.
No, w różnicy to tak. 10 punktów za spryt i 10 za odpowiedź.
Kurwy syn cwaniak jebany.
Pierdol to powiedział?
Ale panie profesorze, ja wtedy w kiblu byłem.
W kiblu, tylko w sraczu jak coś w balasie. W pizdu z programu poszła!
Iż kurwa.
Więc zostało już tylko dwóch zjebów. Kolejne pytanie. Dokładnie pytania. Ile nóg ma kot?
Miliard?
Kurwa, debilu, nawet pinglarz by wiedział, że Ala ma kota. Brawo, zgadłeś nasze tajne hasło programu. Za to odejmujemy ci 30 punktów. I mamy pytanie. Czy chcesz, żeby kudłaty wyruchał cię w dupę?
Tak! To znaczy nie. Znaczy tak, kurwa, ruchaj mnie w oczy.
Okej, ale zdejmiesz okulary.
Dobra, czas skończyć tę żenadę, bo się głodny robię i opierdoliłbym jakąś świeżutką babę z nosa Krzysia.
W takim razie ja mogę wygrać.
No dobra, no to kto pierwszy, temu gacie spadły, więc Zygmunt przegrywa, a Lincoln wygrywa.
Ej, ale to niesprawiedliwe. Zamawiam ciepły kotlet, a dostaję zimną rybę.
Life is brutal and full of zasadzkas and everybody combinezon.
No więc program skończy się hollywoodzkim happy endem, jak to się mówi. Jeden wygrał, jeden przegrał, a ja tymczasem pójdę do domu, pierdolnę żonę stołem w ryj, bo czuję, że baby będą zasłonę. Dobranoc Państwu! Ruchajcie się w oczy.
Put your head on my shoulder.
A ja jestem cieciem i tu tylko sprzątam.